Siemanko ludziska, z tej strony Kinga. Nowy rok, stara ja, więc czas zacząć od czegoś naprawdę ciekawego, czyli od soczystego opierdolu. Postanowiliśmy, że w tym roku będziemy jeszcze bardziej wbijać wam podstawy do głowy, naprawiając pracę widzów. Takie delikatnie popsute i takie, które są totalnym gównem. Możliwe, że powstanie z tego seria, więc zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, by niczego nie przegapić. Tradycyjnie, aby się dostać do tego filmu, należało zaakceptować regulamin i przesłać pracę na naszego Discorda. Więc jeśli jesteście odważni, to pod tym filmem znajdziecie link, dzięki któremu dołączycie do naszego serwera. Ten film jest wyjątkowy, bo naprawiać będę naprawdę wszystko. Dlatego mogliście wysłać pracę bez ograniczeń i byliście wręcz ultra aktywni. Zróbmy mały przeglądzik. Zobaczmy, jak bardzo jestem głęboko w dupie. Pierwsze pytanie. Co tu się odwaliło? A drugie? Co on trzyma w dłoni? Mam nadzieję, że Snickersa. Nie no, właściwie prawie dobrze. Tylko Michael Jackson stracił nos, jak miał już jaśniejszą skórę. Jak był ciemniejszy, to wyglądał wtedy jak człowiek. Więc no cóż, pudło. Czasem zastanawiam się, czy zezwolenie na wrzucanie totalnego gówna nie było błędem. Ta, niektórzy wzięli to bardzo do serca. Powiem tak, jeśli twoja praca jest na tyle zła, nieczytelna i kompletnie niezrozumiała dla odbiorców, że aż musisz pisać pełny opis, co jak wygląda i jakiego jest kształtu, to oznacza, że czas darować sobie stylizowane kupopracki i wrócić do podstaw. Po paru miesiącach ćwiczeń nie będzie trzeba nikomu nic tłumaczyć. Jest gorzej niż myślałam. Na początku zajmę się naprawą tej pseudo-kupomangi. I już mówię, dlaczego musi zostać naprawiona. Chociażby dlatego, by nie robić za krótkiego tułowia, bo równie dobrze nogi mogłyby jej wychodzić z pępka. A jeśli chodzi o biodra, <clears throat> to nie masz zielonego pojęcia, jak one wyglądają. To trzeba rozrysować dosłownie od zera. Niestety. Zachowałam ten sam układ głowy, ale cała reszta idzie do totalnej korekty. Ramiona, klatka, biodra. Wszystko tak, by w końcu to miało poprawne proporcje. Poza, choć wyraża to samo, lekko zmodyfikowałam, by była bardziej naturalna i swobodna. Teraz line art, bo pierwotny wyglądał jak zrobiony w Paincie. Tu można wyciągnąć maksimum potencjału z tego typu sylwetki. Najbardziej lubię rysować zagięcia na ciele od materiału, a przy takiej postaci zawsze wygląda to intrygująco. Teraz to przynajmniej nie wygląda jak klocek. Nos i usta są nawet ok i tylko oczy musiałam narysować od zera. Mamy to? No to teraz kolor. To ma być prosta praca z widocznym lineartem, ale nawet przy takich pracach trzeba zadziałać światłem, nawet w taki minimalistyczny sposób, ale zobaczcie, jak odpowiednie rozproszenie światła na ciele daje duży efekt. Wcześniej była po prostu Okej. Ale teraz? Mm. Delikatnie można to upiększyć, ale nie za dużo. Mocniejsze cienie, jak i błyski powinny być tylko w strategicznych miejscach, ale nie skupiam się nad nimi aż tak bardzo. A jak się zna podstawy, to takie pracki można wypluwać na luzie każdego dnia. Myślę, że porównując oryginał z naprawioną wersją, widać gołym okiem siłę podstaw. Więc weź się za robotę, bo póki co twoje prace to wstyd i hańba. Co to ma być? Wiem, że to dziwne, ale z czym wam się to kojarzy? <laughs> Bo mi na pewno nie z okiem. Ile to obrzydlistwo ma fałd? I dlaczego one układają się tak, jakby ta skóra była jakimś zamieszanym budyniem? Nie, nie i jeszcze raz nie! Ani to nie są zmarszczki jakiejś starszej osoby, bo widać to po skrawku włosów i brwi. Zresztą starsze osoby są pomarszczone, a nie pofalowane. A nos to jakieś wyryte koryto. Pomijając już, czy osoba na zdjęciu, czy na żywo z patrzenia była pomarszczona, czy nie, obstawiam, że jednak nie, ale jeśli masz aż tak duży problem z rysowaniem jednej części ciała, to należy ją rysować jak najprostszą, czyli taką młodą, bez dodatkowych fałd. Starsze osoby to wyższy level. Więc normalne oko z normalną skórą, w których przejścia kolorystyczne są delikatne. Samą brew wyrysujemy włoskami na skórze, a nie na jakimś ciemnym, niezidentyfikowanym obiekcie. Dajemy na to subtelną fakturę na powiekach. Subtelną. I na to rzęsy. Tęczówka jest kołem i jeszcze, gdyby to było jakoś rysowane metodami tradycyjnymi, to można byłoby to zrozumieć, że coś tam się skrzywiło. Okej, okej, to jest zrozumiałe. Ale w digitalu? Jak można zrobić w programie krzywe koło? No chyba, że się nie wiesz, że tęczówka jest kołem. No to teraz wiesz i zapamiętaj to sobie do końca życia. Oko przed, o Boże, i oko po poprawieniu. Mhm, mam nadzieję, że czuć różnicę. Całe szczęście nie każdy odwala hałę i są prace, które mają klasę. Na przykład ilust- ilustrat Olka. Tak. <laughs> Ma bardzo fajną kreskę. Hmm. I te kolorki. Do ciała nie mam żadnych zastrzeżeń. Jedynie co bym zmieniła to twarz. I nie chodzi o jej cechy, bo tu się nie wtrącam, a o jej anatomię. Zwłaszcza w okolicy żuchwy, która troszkę uciekła. Nawet jeśli ma szeroką szczękę, jak Schwarzenegger, to i tak by to tak nie wyglądało. Dlatego wystarczy to ściąć. Ale naprawdę dobra robota. Czego nie można powiedzieć o tym gównie. Właściwie jest to tak złe, że pseudoartyści powinni to wybrać na swoje logo. A może jestem zbyt surowa? Ta szyja jest strasznie szeroka. No i twarz krzywa. O!
No. Ta, moje życie byłoby zbyt piękne, gdyby to wystarczyło. Co ona ma za grabę? Jest tak wielka, że tymi palcami mogłaby bez problemu mieszać bigos w garnku. Rękę zamarzę, bo <clears throat> zaraz puszczę pawia. Dobra, chociaż tyle. Wystarczy. Po, potem wszystko usunę. Jezu. Jednak nawet to nie poprawiło sytuacji, bo kolory są tak fatalne. Ech, nie, one były chyba wybierane losowo. Co wpadło w ręce, to to się pojawiło. I tyle. Ale niech będzie. Wyzwanie dla mnie. Ja poprawię tylko proporcje i pocieniuję tak jak trzeba. Ale skoro skóra jest żółta, i to tak perfidnie żółta, a usta... Um, pomarańczowe? Pff. Mimo wszystko cały czas bazowałam na oryginalnej pracy, bo ostatecznie wyjdzie z tego bardziej rysowanie od nowa niż naprawianie. Ale to właśnie dobrze zobrazowuje, jak bardzo jest to spieprzony rysunek. I jak wiele trzeba tu pozmieniać, by ta płaska twarz w końcu wyglądała jak twarz. No niestety, nie zawsze wystarczy tylko nanieść drobne poprawki. Wiele prac jest tak złych, że żeby wyglądały chociaż poprawnie, trzeba robić je całkowicie od zera. I to jest efekt olewania podstaw. Do tego kolorowe tło, które bardziej przeszkadza niż tworzy klimat, bo sama postać ma różowe włosy, zieloną koszulkę, fioletowe oczy, żółtą skórę i pomarańczowe usta. To ta tęcza do czego jest? Jak miał być to symbol, to załóżmy, że ten symbol jest w jej sercu. Bo te kolory zlewały się z postacią i tworzyły jedną wielką, kolorową papkę. A te neutralne tło znacznie bardziej skupia naszą uwagę właśnie na postaci. Włosy za to mają być średniej długości i pofalowane. Okej, ale na pewno nie zrobię ich ulizanych. Mm-mm. Tak jest lepiej. Gdzie ona ma uszy? No, chyba cię coś. Tu ma być ucho. O tu! To chyba nie jest trudne. I teraz z tak neutralnym tłem do tak intensywnych różowych włosów kompletnie nie przeszkadza, by dać jeszcze wyrazistą zieloną koszulkę. A nawet powiedziałabym, że to całkiem nieźle wygląda. Jeszcze kolczyk. Ten, no, wiecie, jak on się nazywał? No tak, krowia podkowa. No, wszystko jasne. Jakby tego dziwactwa było mało, to jelenie rogi. Dziwne. Samice nie mają rogów. Okej, nieważne. Ważne, że fajnie wygląda. Nie no, ostatecznie tak dużo nie poprawiłam. Oj, tam trochę tylko podciągnęłam małe detale. Co to tam było?
Ja jestem chyba masochistką. Mhm. Za dużo było tych mord. Czas na powiew świeżości. I cieszy mnie to, że były osoby, które wstawiały martwą naturę. Niektóre były całkiem niezłe. Jest w was wielka nadzieja narodu polskiego. I trzymam za was kciuki. Tak jak we wszystkim może wkraść się błąd. Tak jak można to zobaczyć tutaj. Cienie są spoko, ale stół sobie, a słoik sobie. Niestety. Mając podłoże pod takim kątem, to pod takim samym powinien być słoik. To nie jest proste, dlatego warto poćwiczyć nawet jeszcze prostsze kompozycje, na przykład z samymi pudełkami. Rysując w taki sposób już bardziej czuje się spójność tego zielonego zarysu ze stołem. Można jednak zrobić to jeszcze inaczej. Jak usuniemy dosłownie wszystkie elementy i zostawimy sam słoik, możemy naszkicować podłoże zgodne ze słoikiem i stół będzie w bardzo mocnym skrócie perspektywicznym. Dla upewnienia się można tak samo linię poprawić na słoiku i góra nie powinna być w elipsie, a bardziej ścięta na prosto w takiej sytuacji. Do szkicu dopasowałam stół. Wstawiłam jeszcze um, jajka? Warto nad tym popracować, by obiekty były bardziej czytelne i nie było wątpliwości, czym one są. Na koniec wszystko przemazałam, by stół nie miał żadnych dziur, a cienie na nim całkowicie się zgadzały z przedmiotami. I tak jak wspomniałam, góra słoika ścięta na prosto. Można też pokusić się o odbicie na blacie, on nie ma żadnej faktury, jest całkowicie gładki, więc odbicie przedmiotów może tutaj występować. Teraz bardziej odczuwa się, że faktycznie słoik na czymś stoi, a nie lewituje jak wcześniej. To mogłoby być nawet, nawet. Gdyby nie miało oczu i nosa, okej, i ust też. Znacznie lepiej. A tak serio, wszystko jest fatalne. W poprzedniej martwej naturze tło było ultra ciemne, ale dzięki temu słoik dobrze się wyróżniał, bo był jasny. Takie podstawowe wnioski wyciąga się po prostu w trakcie nauki podstaw. Bo gdy ktoś to ominie, to tworzy portrety z jasno-różową postacią, z jasno-różowym tłem. Tylko że tu lekkie przyciemnienie pokazuje, jak bardzo płaska jest ta postać i to, że cienie tu po prostu nie występują. W ogóle autorka była tu totalnie niezdecydowana. Twarz jest lekko bokiem, a włosy tak jakby na wprost. Dobra, z włosami to za dużo byłoby roboty i szybciej jest naprawić po prostu twarz. Jezu, kurczę! Ja tu miałam tę pracę naprawić, a tu wychodzi, że ta ilustracja była ledwo zaczęta I robię ją od nowa? Ale dobra, dziewczyna jeleń i tak pobiła wszystkie rekordy cringe'u. Na szybko narysowałam jakoś tam twarz, żeby po prostu pusto tutaj nie było. Jest jasne, jest cute, jest różowe. Wciul błysków i gotowe. Przez to powstała nowa praca, ale ciężko poprawiać coś, co od początku do końca jest po prostu złe, bo brakuje w ilustracji totalnych fundamentów. Niektórzy to powinni serio wziąć się do roboty. Ta. Kolejny portret. Niech mnie ktoś uszczypnie. To jakiś koszmar. Dobrze, że jest napisane Selena Gomez, bo szczerze, tylko napis świadczy o tym, że to ona, bo na rysunku widzę zdeformowanego orka. Jaja o głowie, za krótkie ramiona, oczy wytyfy. To nie usta, a bardziej jakiś liść, zła żuchwa. Mogłabym wymieniać w nieskończoność. Do tego cienie. Cienie, które w ogóle nie zbudowały żadnej formy. Jakby tak nanieść wszystkie poprawki i stworzyć na bazie tego faktycznie proporcje Seleny, to... to ogólnie dużo tu się dzieje. I co właściwie da nam narzędzie Liquify? Spora zmiana. Wszystko mam już rozmieszczone i wystarczy teraz to przemazać, by pokazać Wam, jak naprawdę powinien być rozłożony światłocień. Taki portret nie powinien mieć żadnego konturu. Żadnego! Sama skala szarości powinna być bardziej zróżnicowana, by pokazać to, że włosy są chociażby bardzo ciemne, a na twarzy szarość nie jest rozmieszczona na chybił trafił. Usta mają bardziej bogaty kształt niż to, co było na początku, więc samo rozmieszczenie cech to połowa sukcesu. Potem trzeba też umieć je poprawnie ukształtować. Można byłoby długo opowiadać, ale jak widać, rysowanie twarzy w czerni i bieli to bardzo trudne zagadnienie. Ja wiem, że wielu z Was chciałoby już teraz narysować swoje ulubione gwiazdy, chociaż dopiero co chwyciliście za ołówek, ale czy naprawdę warto kogoś na ilustracji oszpecić tylko dlatego, że idziecie na łatwiznę i omijacie naukę? Mam nadzieję, że w tym filmie pokazałam Wam, jak ważne są podstawy i jak bardzo są uniwersalne, bo mimo totalnie różnych prac, wszystkie zasady związane z podstawami pozwoliły mi je naprawić. Jeśli podoba Wam się ten film, to dołączajcie do naszego serwera na Discordzie i dodawajcie własne prace, które chcecie, aby zostały naprawione. Jeśli aktywność będzie odpowiednia, to na pewno zrobimy z tego filmu serię. Na dziś to już tyle, więc zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem i widzimy się już za tydzień w czwartek po godzinie siedemnastej dziesięć i niech podstawy będą z Wami. Pa!